Jest z nami pan Mikołaj Matschay firmy Skavska, która zrealizowała inwestycję u pana Mieczysława. Panie Mikołaju, no przede wszystkim opowiedzmy o parametrach tej hali. Czym ona się wyróżnia, jakie są jej szerokości, wysokości?
Dzień dobry. U pana Mieczysława w miejscowości Strzelce Wielkie zamontowaliśmy halę, która ma 16 metrów szerokości i 40 metrów długości. To, co wyróżnia tą realizację spośród wielu innych, to jest wjazd boczny, który tutaj wykonaliśmy. Pokazywaliśmy już na kanałach Wieści Rolniczych podobne realizacje, też z bocznymi wjazdami. Tutaj spopularyzowało się to ze względu między innymi na tą promocję na kanale, to rozwiązanie, bo ono pozwala nam przy długości niemałej już 40 metrów hali wjeżdżać, wstawiać maszyny po długiej ścianie, czyli na 40 metrach, tak jak tutaj mamy zrobiony boczny wjazd, który ma 5 metrów szerokości, 5 metrów wysokości, zamknięty on jest oczywiście bramą, dzięki czemu możemy do wnętrza hali w trochę łatwiejszy sposób się dostać.
No właśnie, to jedna chyba z nielicznych takich realizacji, jeśli chodzi o to rozwiązanie.
Jest już ich kilka, kilkanaście. Myślę, że to kwestia zawsze potrzeb i tego, czego klient oczekuje, żeby odpowiednio tutaj to dopasować i doradzić. Oczywiście taki boczny wjazd wiąże się z jakąś dodatkową dopłatą, ale jeżeli jest teren, który pozwala albo właściwie wymaga tego, żeby można było, czy trzeba byłoby od boku dostać się do środka, to taką możliwość mamy i chętnie z niej korzystamy, bo po prostu daje to trochę wygodniejszą możliwość użytkowania takiego obiektu, bo możemy sobie wyobrazić, że hala, która ma służyć do garażowania sprzętów, zastawiona do pełna na okres jesienny czy zimowy, czy rzadszego używania maszyn polowych, będzie wymagała wystawienia pewnie kilku sprzętów, żeby do niektórych maszyn się dostać. A tutaj, posiadając boczny wjazd, posiadając po długości hali możliwość wystawienia maszyn, nie musimy wystawiać maszyn, a dostajemy się do środka czy do wnętrza od strony bocznej.
Rozwiązania hal, które mają służyć jako magazyny, różnią się od tych, które mają służyć choćby do produkcji zwierzęcej?
Same obiekty czy konstrukcje, bo to co najważniejsze w naszej hali, są takie same. Tu rozwiązania czy ewentualne opcje mają znaczenie później w dostosowaniu tego obiektu do tego, w jaki sposób czy do czego inwestor będzie ją wykorzystywał. Tu mówimy przede wszystkim o tym, że pan Mieczysław postawił halę do garażowania, do chowania maszyn. Ona też jak hale na przykład dla zwierząt jest wyposażona w plandekę, która ma jasny kolor, ale no zyskujemy dzięki temu trochę większą widność wewnątrz i mniejsze nagrzewanie się tego obiektu.
Powiedzmy może teraz trochę o bezpieczeństwie, ponieważ no, na pewno gospodarzowi będzie zależało na tym, maszyny troszeczkę kosztują. Jak wygląda stabilność tutaj tej konstrukcji?
To jak w każdym wypadku korzystamy tutaj z konstrukcji, która jest kratownicy, czyli dwóch profili kwadratowych połączonych pełnym prętem, skratowanych. Przy rozpiętości już 16 metrów korzystamy z profili 60 na 60. Są tu pewne pułapy, które od powiedzmy 6 do 13 metrów korzystamy z profila 50, powyżej wchodzi grubszy materiał. On ze względu na większą rozpiętość no, musi dawać nam większą nośność i większą wytrzymałość na obciążenia w konstrukcji.
A jak wygląda grubość plandeki?
Plandeka to jak zawsze u nas gramatura 900 gram na metrze kwadratowym. Kolorystyka jak w wielu przypadkach jest do wyboru. Tutaj zdecydował się inwestor na taką typową kolorystykę, czyli zielone boki, biała góra. W wielu rozwiązaniach z tego korzystamy i to jest sprawdzone i dobre.
Jak wygląda kwestia gwarancji?
Powłoka o gramaturze 900 gram to jest 10-letnia gwarancja. Konstrukcja stal ocynkowana ogniowo. Przewidujemy tą żywotność na wiele, wiele lat.
Na czym opiera się cała konstrukcja?
W tym wypadku, jak w wielu innych naszych rozwiązaniach, konstrukcja jest zamontowana na blokach betonowych typu Lego. Czyli posadawiamy halę na dwóch warstwach, tak jak tutaj możemy zobaczyć. Kotwimy ją, stawiamy, mocujemy i później wewnątrz klient już we własnym zakresie wykorzystał sobie tę powierzchnię i wylał wewnątrz posadzkę.
Jeśli chodzi o projekt, rozumiem, że rolnicy otrzymują projekt, który mogą dostosować do swoich potrzeb.
Jakby założenia podjęcia decyzji o zakupie takiej hali są takie, że najpierw spotykamy się, rozmawiamy, szukamy rozwiązania, które klientowi da możliwość albo tak jak w tym wypadku zmagazynowania, przechowania dużych maszyn, albo jak w wielu innych utrzymywania na przykład bydła. I kiedy osiągamy już jakiś tam wspólny kierunek, cel, oczywiście klient otrzymuje od nas projekt budowlany do adaptacji, z którym przeprowadza pełną procedurę do pozwoleń i tak to pokrótce działa.
Jak wygląda zainteresowanie, bo tego pewnie trochę przybywa, jeśli chodzi o zainteresowanie rolników, no a z tym się wiąże również pewnie czas realizacji. Jak to wygląda, jeśli chodzi o terminy?
Ta realizacja u nas to jest około 4 do 5 tygodni. Od umowy, podpisania zamówienia do dostawy i montażu. Obserwujemy ten wzrost zainteresowania już od kilku lat i wiemy, że on występuje w pewnych okresach, w sezonach w ciągu przedżniwnym czy zaraz po żniwach, później na jesieni większe zainteresowanie ze względu na magazynowanie na garaży, tak jak tutaj, bo jesteśmy w stanie i już to robimy, przygotowywać się trochę na zapas do przodu. Jeżeli komuś zależy na realizacji i ma zamiar ją wykonać, to mamy możliwość zrobić ją sprawnie.
Dla wielu najważniejszą kwestią przy tego typu inwestycjach jest z pewnością cena. Jak wyglądała sytuacja, jeśli chodzi o obiekt, który wybudowaliście u pana Mieczysława?
Ta hala, czyli to 16 na 40 z jednym pełnym szczytem, którym widać w plecach i z bocznym bramą i przymknięciem od frontu, to był koszt w granicach 230 tysięcy złotych. To przypominam, że to był zakup w ubiegłym roku. Te ceny niewiele u nas się zmieniły, bo w przeciągu ostatnich miesięcy udało nam się sporo rozbudować naszą produkcję. Jesteśmy lepiej przygotowani, mamy trochę większe możliwości, produkujemy więcej, przez to gdzieś możemy z tymi cenami utrzymywać się względnie stabilnie.
Rozumiem jednak, że jeśli chodzi o ceny, to wszystko jest zależne od konkretnego projektu, tak?
To przede wszystkim, żeby konkretnie mówić o cenie, musimy konkretnie ustalić, jakie wymiary i gabaryty klient potrzebuje. Później dochodzą jeszcze konfiguracje, ewentualne opcje, które pozwolą nam zrobić z takiego budynku na przykład halę do utrzymywania chowu zwierząt. Jakby każdy projekt musi jednak być przedyskutowany indywidualnie z klientem i wtedy od ręki na spotkaniu u klienta w domu od razu jesteśmy w stanie taką cenę wyliczyć i podać.
Jeśli mówimy o kubaturze, możemy określić, jakie jest minimum, jakie jest maksimum przy budowie takiego obiektu.
No, jeżeli mówimy o szerokościach, rozmiarach, to poruszamy się już od minimum 6 do maksimum 20 metrów rozpiętości takiej konstrukcji. Długości nas nie ograniczają właściwie niczym, tym bardziej jeżeli korzystamy z ewentualnych opcji, które mamy w wykonaniu tutaj u pana Mieczysława, czyli z bocznego wjazdu, bo możemy zrobić halę, która będzie miała nawet i 100 metrów długości, ale trzeba myśleć o praktyczności i ta praktyczność ze względu na boczny wjazd przy długich halach da nam możliwość wygodnego użytkowania tego budynku.